Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, karty dnia na 23 października 2022 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Ósemka buław. Dziś będziemy aktywni, będziemy chcieli działać. Staliśmy, a teraz ruszamy. Będziemy komunikatywni, zdecydowani. Będziemy nastawieni na kontakt. Dziś dużo spraw zrealizujemy. W pracy możliwe są zmiany, które należy wdrożyć w życie. Osoby bez pracy znajdą pracę. Dziś w pracy nie będziemy się nudzić. Dostaniemy dużo wiadomości za pośrednictwem internetu. Dostaniemy zlecenia. Niektórzy otrzymają dużo wiadomości SMS. Dziś również nawiążemy kontakt towarzyski, ale z tego kontaktu wyjdzie tylko romans. Słowo na koniec? Teraz. Zrób to teraz. Karta anielskie. Kierowanie dziećmi. Dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.